Znasz to uczucie, kiedy oglądasz jakiś film albo serial i myślisz sobie, nie no bez przesady, na coś takiego ludzie by przecież sobie nie pozwolili. A potem mija kilka lat i to, co miało być tylko fikcją, zaczyna się dziać naprawdę. Taki właśnie świat pokazuje opowieść podręcznej, alternatywna rzeczywistość, w której Stany Zjednoczone zostają przekształcone w totalitarny reżim. To miała być fikcja, ćwiczenia z wyobraźni. Ale dziś, kiedy prezydent Stanów Zjednoczonych mówi, że może powinien zostać na trzecią kadencję, kiedy publicznie chwali Putina i innych dyktatorów i kiedy sugeruje, że negatywne relacje medialne na jego temat powinny być nielegalne, trudno nie zadać sobie pytania, czy to jeszcze fikcja, czy może właśnie oglądamy pierwszy sezon naszej własnej wersji. Ja nazywam się Ligia Łubgan-Wolak, a to jest Krótka Forma. W świecie polityki detale mają znaczenie, ale często pozostają w cieniu medialnego szumu. Sięgamy do rzetelnych, międzynarodowych źródeł i analizujemy fakty. Jeśli to cenisz, zasubskrybuj i daj łapkę w górę. A teraz zapraszam na materiał. Donald Trump od zawsze był zafascynowany liderami, którzy emanowali siłą. Nie tą wynikającą z poparcia, ale tą, która rodzi się ze strachu, z lojalności wymuszonej, niewybranej, z absolutnej dominacji. W dwa tysiące szesnastym roku, jeszcze jako kandydat, Trump mówił o Putinie z wyraźnym uznaniem, określając go jako bardzo silnego lidera, silniejszego od prezydenta Stanów Zjednoczonych Baracka Obamy. W dwa tysiące siedemnastym roku, już jako prezydent, Donald Trump zachwycał się prezydentem Turcji Erdoğanem, nazywając go przyjacielem i stwierdzając, że otrzymuje bardzo wysokie noty za swoje przywództwo w trudnym regionie świata. Pochwalił go również za sposób, w jaki odwrócił sytuację w kraju po nieudanym puczu, czyli za brutalne czystki w sądownictwie, mediach i wojsku. Z kolei w dwa tysiące osiemnastym roku podczas wywiadu dla Fox News Trump powiedział: Chcę, żeby moi ludzie siadali na baczność, kiedy mówię. Tak jak robią to ludzie Korei Północnej wobec Kim Jong-una. Trump nie kryje, że bardziej niż prezydentów Zachodu podziwia tych, których Zachód zwykle się obawia. Zazdrości takim ludziom ich swobody, ich możliwości, ich bezkarności. Dlatego nie gardzi ich metodami, zazdrości im. Patrzy na nich z podziwem i myśli, też tak chcę. Donald Trump rzadko mówi coś tylko raz. Jeśli jakiś temat wraca u niego jak refren, można być pewnym, że to nie przypadek, to test. Tak właśnie jest z jego obsesją na punkcie trzeciej kadencji. Pierwszy raz rzucił ten pomysł niby mimochodem w dwa tysiące osiemnastym roku, gdy mówił o Xi Jinpingu i jego dożywotniej prezydenturze. Z uznaniem dodał, że może i w Stanach Zjednoczonych warto byłoby spróbować czegoś podobnego.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku podczas imprezy charytatywnej dla weteranów w Białym Domu żartował, że mógłby zostać prezydentem przez kolejne dziesięć, a może nawet czternaście lat. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku na wiecu wyborczym w Nevadzie stwierdził, że zasługuje na trzecią kadencję, ponieważ jego kampania była rzekomo szpiegowana. Skoro mnie szpiegowali, to wybory były nieważne, a skoro były nieważne, to ta kadencja się nie liczy. W ten sposób próbował uzasadnić, dlaczego jego zdaniem reguły gry jego nie obowiązują. To nie były głupie żarty, jak często tłumaczyli jego doradcy, a jeśli to były żarty, to chyba jego ulubione, bo Donald Trump opowiada je od dawna i robi to regularnie. Granica między żartem a deklaracją zacierała się coraz bardziej, aż w końcu zniknęła całkowicie. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku w wywiadzie dla N B C zapytany wprost, czy naprawdę rozważa trzecią kadencję, odpowiedział, że nie żartuje i że istnieją sposoby, żeby to zrobić. Czyli to już nie jest żart, to może być zapowiedź. Pytanie brzmi tylko, czy Trump musi wymyślać coś nowego, żeby osiągnąć swój cel, skoro istnieją gotowe i sprawdzone scenariusze już zrealizowane przez tych, których sam nazywa wspaniałymi facetami i silnymi liderami. Każdy z nich, Putin, Xi, Erdoğan, miał moment, w którym teoretycznie powinien odejść i każdy z nich znalazł sposób, by nie musieć tego robić. Zacznijmy od Władimira Putina. W dwa tysiące ósmym roku Putin miał za sobą dwie kadencje jako prezydent. Zgodnie z konstytucją musiał odejść, ale tylko na chwilę. Oddał fotel swojemu lojalnemu zastępcy Dmitrowi Miedwiediewowi, a sam został premierem, zachowując, delikatnie mówiąc, znaczący wpływ na politykę kraju. Cztery lata później wrócił na Kreml, bo w rosyjskiej konstytucji był jeden mały haczyk. Nie możesz być prezydentem trzy razy z rzędu, ale po przerwie proszę bardzo. A więc Putin znowu rządził i zmienił konstytucję. Zresetował też licznik swoich kadencji, bo uznano, że wcześniejsze nie liczą się pod nowymi przepisami i dziś może legalnie rządzić aż do dwa tysiące trzydziestego szóstego roku. Kolejny wzór do naśladowania Recep Tayyip Erdoğan. W dwa tysiące szesnastym roku po nieudanym puczu Erdoğan ogłasza stan wyjątkowy. Następują brutalne czystki w sądownictwie, mediach i wojsku. A potem Erdoğan robi to, co robią inni autokraci. Zmienia konstytucję i Turcja przechodzi z systemu parlamentarnego na prezydencki. Czyli więcej władzy, mniej ograniczeń. A co z limitem kadencji? Reset. Bo skoro system jest nowy, wszystko liczy się od nowa. I w końcu Xi Jinping. W dwa tysiące osiemnastym roku mocna pozycja Xi sprawiła, że chiński parlament usunął z konstytucji zapis ograniczający prezydenta do dwóch kadencji, a to pozwoliło mu na sprawowanie władzy już bez ograniczeń czasowych.
Wiemy już, że Trump nie żartuje. Zasugerował, że istnieją metody, więc zapytajmy wprost. Co może zrobić człowiek, który nie chce zejść ze sceny? Pojawił się pomysł, że J D Vance może wygrać wybory w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, a potem odda władzę Trumpowi. Taki scenariusz jest oczywiście nielegalny, bo amerykańska konstytucja mówi jasno: kto był prezydentem przez dwie kadencje, nie może nim być trzeci raz. Nie może nawet zostać wiceprezydentem. Ale Trumpowi to nie przeszkadza i mimo to mówi o tym głośno, bez wahania. Inny scenariusz to stan wyjątkowy. Wystarczy jakiś kryzys, protesty, a dziś Ameryka już się gotuje. Po kontrowersyjnych decyzjach Elona Muska, który kieruje Departamentem Efektywności Rządowej DOGE, takich jak masowe zwolnienia ponad dwustu tysięcy pracowników państwowych, plany likwidacji Departamentu Edukacji, zapowiadane cięcia w emeryturach i pomocy zdrowotnej dla najuboższych, a także wiele innych, ludzie wychodzą na ulicę. Są protesty przed salonami Tesli, jest gniew, jest strach. Czy to może posłużyć Trumpowi jako pretekst do ogłoszenia stanu wyjątkowego? Może właśnie o to chodziło? Może te decyzje zostały podjęte właśnie po to, żeby doprowadzić do chaosu? Bo jeśli sytuacja się zaogni, Trump będzie miał pretekst, by ogłosić stan wyjątkowy, a wtedy może zawiesić kongres, odroczyć wybory, ograniczyć wolności obywatelskie. Wszystko tymczasowo, wszystko dla bezpieczeństwa. Tak zrobił Erdoğan, tak zaczynało się wiele reżimów. Alternatywna ścieżka to zmiana konstytucji. Na papierze niemal niemożliwe. Aby znieść limit dwóch kadencji, trzeba by było przegłosować to w kongresie większością dwóch trzecich albo zdobyć zgodę dwóch trzecich stanów na zwołanie specjalnej konwencji i zaproponowanie zmian, a potem jeszcze przekonać trzy czwarte Ameryki, by je zatwierdziła. To nie będzie łatwe, ale czy naprawdę powstrzyma to kogoś, kto łamie wszystkie zasady? A jeśli nawet prawo stanie mu na drodze, zawsze zostaje jeszcze jedno miejsce – Sąd Najwyższy. To miał być ostatni bezpiecznik, instytucja ponad polityką, ostatnia linia obrony przed samowolą władzy. Ale dziś sześciu z dziewięciu sędziów zostało powołanych przez republikańskich prezydentów, trzech przez samego Trumpa. To oznacza jedno: jeśli Trump zrobi coś niezgodnego z konstytucją, to nie trafi na ścianę. Trafi na swoich ludzi. Brzmi znajomo? Znamy w Polsce ten numer aż za dobrze. I jest jeszcze jedna opcja. Pojawiły się doniesienia sugerujące, że Donald Trump junior, najstarszy syn prezydenta, rozważa start w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Gdyby do tego doszło, władza pozostałaby w rękach tej samej rodziny, co niektórzy komentatorzy nazywają początkiem politycznej dynastii. Sam Trump pewnie nie ma nic przeciwko takim skojarzeniom. W lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku, po decyzji administracji o zablokowaniu planu opłat na wjazd do centrum Nowego Jorku, napisał na Truth Social: Manhattan i cały Nowy Jork zostały ocalone. Niech żyje król!
Donald Trump junior póki co stanowczo zaprzecza tym spekulacjom, ale sama ich obecność pokazuje, jak bardzo przesunęło się okno wyobraźni. I to okno może przesunąć się jeszcze dalej. Kiedyś żarty o trzeciej kadencji wydawały się niedorzeczne. Dziś są oficjalnym tematem wywiadów. Kiedyś rządy rodzinne kojarzyły się z monarchią. Dziś zaczyna się mówić o dynastii Trumpów. Donald Trump mówi, że tylko on może obronić Amerykę. Przed chaosem, przed elitami, przed upadkiem. Ale może to właśnie przed nim Ameryka musi się obronić.